Witajcie moi drodzy, karta rada dzisiaj z innej talii na piątego stycznia, na poniedziałek. Może idziecie do pracy, może nie idziecie, zobaczymy, co tutaj się pojawi. Um, połączenia. Jeżeli idziecie do pracy, no to to jest bardzo dobra karta na negocjacje, na umowy, na dogadywanie się z ludźmi. Tutaj dokładnie jest napisane, już Wam mówię co. Znajdź ludzi, którzy mają podobne cele do Ciebie, czy chcą osiągać podobne cele do Ciebie i buduj inspirujące kontakty. Więc jeżeli rzeczywiście dzisiaj, czy piątego, tak, to dotyczy spraw zawodowych, to szukajcie podobieństw, umawiajcie się, nie, jeżeli będą jakieś zebrania w pracy, briefingi, cokolwiek, operatywki, jak to się kiedyś mówiło, to nie kłóćcie się, tylko po prostu z ludźmi um, zgadzajcie się, na, w tym sensie, że szukajcie wspólnego mianownika. Natomiast jeżeli to się u Was zrealizuje poza pracą, w sprawach domowych, przyjacielskich, to szukajcie też punktów wspólnych. Życzę Wam wszystkiego dobrego. W sumie dobra karta.